W tym odcinku pokażemy Wam grę Multicraft. To zaczynajmy. Jak widzicie, mamy takie worldy. My sobie zagramy na World 1. To zaczynajmy. Jak widzicie, jest takie media i w tle jest taka ziemia i kamyczki. Mam nadzieję, że będzie się dało coś z tej ziemi robić. Jak widzicie, tu coś mamy. Jakąś dziurkę. A kraj wygląda tak. Czekajcie, muszę się stąd wydostać. Już wam pokażę. To nie był dobry pomysł, żeby tutaj wchodzić. Nie wydostaniemy się, ludziku. No, co zrobimy? Ej, no, ktoś mi wyrzuciłem sobie miecz. Musimy coś zrobić. Czekajcie. Schody takie fajne. No i wyjść. Nie, wyszliśmy jeszcze. Wyszliśmy. Tu są takie... Jak widzicie, tu są takie świnie. To jest... Nazwiemy się świnka Pepa. A ciebie... Lisek. Lisiek. Owca. Muszę coś zrobić. Robimy tak. Domek jakiś fajny. Tam. Jak widzicie, robimy z takich jakby kamieni i betonu. Zrobimy może po cztery takie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A tu może po pięć, dwa, trzy, cztery. A ciekawe, co z tą trawą da się zrobić. O, zebrać. A to ten zebrzemy sobie coś. I to też. Dobra, kontynuujmy robienie domu. Owca, owca.
Może zrobimy domek dla zwierząt, taki fajny. Dobra. Jak widziałem, to tu się dało zrobić kiedyś gdzieś zwierzęta gdzieś tutaj były. Tylko muszę najpierw poszukać. Nie, to gdzieś tutaj. Bo tu są takie szkła i te takie. Tu może spróbujmy to zrobić. Co to jest? Taki zombiaczek fajny. Ale fajnie. Mogę sobie tworzyć. Ciekawe, czemu z nich serca lecą. Dobra, lepiej usuńmy je, bo będą nam przeszkadzać. A szybko się takie zombiaki. Dobra, mam plan. To może skasuję. To też. Tory takie fajne, może... Gdzie jest kotek? Kotek, kotek. Bo widziałem, jak mój kolega w to grał, to widziałem takiego fajnego kota, którego można sobie postawić i który będzie chodził. O, tutaj był. Fajny. I to jest kula taka fajna, zajączek. Spróbujmy. To będzie taka fajna zagroda. To więcej kul. Bo uciekają! Muszę zrobić zastawę. Włączyło się coś. Zastawa, zastawa. Ale dziwne klocki fajne. Uciekają mi. Ratunku. Kot mi uciekł. Postawimy sobie lampkę? Muszę polecieć. Tutaj dajmy lampkę. Widzicie, zrobiło się jaśniej. Tu jest taki pajączek, który jakby... Jak jest tak... Zombie, jak będzie noc, to jak będzie dzień, to wtedy umiera. Mogę wam pokazać, jak będzie ten. Postawię łóżko, prześpię się i wam pokażę. Najpierw muszę znaleźć. Bo tu są takie, no, do znalezienia. Łóżko. Szukać. Szukać łóżko.
Łóżko. Chyba jest. Dobra, tutaj damy. Prześpijmy się. Łazimy. To nie mam jak się przespać. Będę powinno być. O, widzisz? Widzicie, zrobiła się noc. O, widzicie, za chwilę sobie ktoś powinien umarł. Umrą. Widzicie, umiera. I umarł. I mogę sobie wziąć jego mięso. A tam jest budynek, którego za chwilę zbuduję. To budynek mój? Ej no! Dobra, musimy pozbierać te. O, dobra, tutaj jest zagroda dla kota, który uciekł. Kiedy nie wiedziałem. Strasznie bardzo. Muszę teraz tutaj zrobić. Teraz tutaj, tutaj, tutaj. Albo co ja robię? Muszę zrobić drzwi, żeby wchodzić. Odwiedzać go trzeba. Drzwi, drzwiczki, drzwiczki. Jakie z tych? O, takie. Dobra, jeden budynek. Postawimy się owce i powoli będziemy my kończyć. I teraz kury, owce za chwilkę. Nie, to jest kaczka. Pokazuję na obrazku, że to jest kula. Że nic jej podłogę nie. Teraz owce muszę jakąś. Nie miał. Tutaj są. Czarna owca będzie najlepsza. No to owca. Widzicie? Dobra, w tym odcinku to na tyle. Pa!